Na terenie gminy Przewóz odbyła się wyjątkowa uroczystość. Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Dąbrowie Łużyckiej otrzymała nowy sztandar. To symbol poświęcenia, odwagi i służby lokalnej społeczności. Sztandar został przekazany druhom w obecności zaproszonych gości, przedstawicieli władz samorządowych, mieszkańców oraz zaprzyjaźnionych jednostek OSP.
Sztandar został ufundowany przez mieszkańców wsi Dąbrowa i mieszkańców gminy Przewóz i jest zawsze nadawany właśnie za zasługi dla strażaków, za ich odwagę, męstwo. Także jest to wyraz najwyższego uznania społeczności dla tych strażaków, którzy przecież nam pomagają we wszystkim i ja zawsze mówię, że dla mnie ochotnicze straże są bardzo pomocne jako dla wójta, ale też i dla całej społeczności naszej gminy.
Sztandar jest najwyższym, czy aktem najwyższego uznania przez społeczność za to, co robią strażacy, jakie podejmują działania w zakresie ochrony życia, zdrowia i mienia swojej społeczności. Jest to potwierdzenie właśnie również najwyższego stopnia zaufania, jakich od dziesiątków lat w zasadzie straże pożarne mają w badaniach publicznych. To jest gmina, która jest bardzo aktywna również w pozyskiwaniu środków zewnętrznych. Wiem, że były pozyskiwane środki z programu saksońskiego, z programu brandenburskiego, ale również i z naszego regionalnego programu operacyjnego oraz środki z budżetu państwa. To cieszy. To cieszy, bo rzeczywiście ten potencjał jest ogromny, a dzisiaj w sytuacji wielu zagrożeń, w tym również wynikających z dynamicznych zmian klimatu, gotowość jednostek ochotniczych straży pożarnych musi być ogromna i to nie tylko w walce z pożarami, bo ich jest dzisiaj około 30%, ale właśnie z tymi katastrofami ekologicznymi, katastrofami drogowymi i innymi zdarzeniami, które mają miejsce w określonej sytuacji, w określonych miejscach.
W naszej jednostce oczywiście jest 14 strażaków, w tym 12 jest aktualne z badaniami, ze wszystkimi, które co mogą uczestniczyć w akcjach pożarniczych. Oczywiście staramy się, namawiamy naszą młodzież, żeby przystąpiła do naszej jednostki, no ale na naszą wieś, gdzie mieszkańców nie jest tyle, ale jakoś damy radę.
Tu jest ta tradycja, bo na mniejszych miejscowościach tak rzeczywiście jest, że z pokolenia na pokolenie ta tradycja i te obrządki są przekazywane i rzeczywiście jesteśmy taką jednostką, która się rozwija, w których dochodzi po prostu członków, bo tutaj mamy teraz kolejną druhnę, która się stara, żeby do nas wstąpić, więc rzeczywiście ta młodzież tutaj, ta tradycja przede wszystkim. Rzeczywiście pomimo tutaj pogody, tak jak mówiliśmy, że święty Florian płacze za starym sztandarem, myślę, że naprawdę udało nam się wszystko i odbyło się tak, jak powinno.
Gratulujemy druhom z Dąbrowy Łużyckiej i życzymy bezpiecznej służby pod nowym sztandarem, symbolem jedności, tradycji strażackiego poświęcenia.
Warto dodać, że strażacy z gminy Przewóz odnieśli duży sukces w akcji honorowego krwiodawstwa organizowanej przez Polski Czerwony Krzyż.
Ognisty ratownik Gorąca Krew, akcja dla Państwowych Straży Pożarnych oraz Ochotniczych Straży. No i my mieliśmy bardzo duży sukces w 18 i 19 edycji, które były właśnie wczoraj podsumowywane, dlatego że nasza jednostka OSP Lipno zajęła w 18 edycji pierwsze miejsce, a w 19 drugie miejsce. I to jest na całą Polskę, także uważam, to jest bardzo duży sukces dla całej gminy.
Ten sukces pokazuje, że strażacy ratują ludzkie życie i mienie, dbają o bezpieczeństwo, a dodatkowo oddają część siebie innym ludziom. A już w najbliższą sobotę w Lipnej polsko-niemieckie zawody pożarnicze. Do zobaczenia.